Przykro, to było niechcący. Nie mam pojęcia, jak to się stało.
W porządku, w porządku.
Naprawdę, pomogę panu wstać.
Proszę się nie martwić, nic mi nie jest.
I jeszcze raz przepraszam.
Już wszystko w porządku. Wiesz co? Przypominasz mi moją wnuczkę.
O, to miłe.
Życzę szczęścia.
Wzajemnie. Jak nowe. Co to jest?
Wybacz.